Dzień dobry Państwu, jesteśmy na Europejskim Kongresie Gospodarczym w Katowicach. Ja nazywam się Dominika Pietrzyk, a moim i Państwa gościem jest pan Wojciech Kuśpik, prezes P T W P, twórca idei Europejskiego Kongresu Gospodarczego. Zapraszamy na rozmowę. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam.
Kongres dobiega końca. Konferencję otworzyli Ursula von der Leyen i Donald Tusk. Bardzo silnie wybrzmiała kwestia obronności. Zastanawiam się jednak, jakie z pana perspektywy są inne, najistotniejsze, najbardziej interesujące biznes zagadnienia, które pojawiły się tutaj podczas minionych dwóch dni.
Hasło tegorocznego kongresu to transformacja dla przyszłości. Transformacja dla przyszłości dlatego, że można powiedzieć w każdej dziedzinie życia, w każdej dziedzinie gospodarki no musimy bardzo wiele zmienić. Trwa wojna w Ukrainie, uwarunkowania geopolityczne, różne zmiany też technologiczne powodują, że rzeczywiście musimy z jednej strony przeprowadzić tą transformację gospodarki w kierunku właśnie obronności, bezpieczeństwa, bezpieczeństwa gospodarczego, transformację sektora energii też w kierunku bezpieczeństwa, ale też cen energii, klimatu, transformacja technologiczna, cyfrowa, cyberbezpieczeństwo, też transformacja rynku pracy, transformacja nauki, która musi się dostosować do, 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 do tych zmian, też zmiana kierunków inwestycji. Więc tym naszym hasłem, które tutaj się pojawiało, to jest ta transformacja dla przyszłości, bo naprawdę jeżeli chcemy myśleć o dobrej przyszłości, o tym, żeby te kolejne dwadzieścia lat w Unii, Polski w Unii były też tak dobre, no to, to, to musimy konsekwentnie realizować te zmiany.
Mam wrażenie, że w ubiegłym roku największe zainteresowanie i największy nacisk był kładziony na sztuczną inteligencję, a w tym roku chyba ustąpiła ona trochę jednak tej transformacji energetycznej i tematom związanym z tym, jak będzie wyglądała przyszłość Polski w tym zakresie. Z czego to wynika?
Znaczy dalej na tematach związanych ze sztuczną inteligencją to zainteresowanie było bardzo duże. Na tematach związanych z cyberbezpieczeństwem było też bardzo duże zainteresowanie. No ale niewątpliwie to, co musimy szybko przeprowadzić, to jest ta zielona transformacja energetyki. Tam muszą być gigantyczne inwestycje i one są realizowane, więc naturalnie, gdy, gdy są gigantyczne pieniądze, gigantyczne inwestycje, to za tym idzie gigantyczne zainteresowanie. Rzeczywiście tak było. Tu mieliśmy, no, można powiedzieć, wszystkich tych, którzy inwestują, działają w obszarze energii w Polsce i tak naprawdę w tej części Europy, więc bardzo dobre, dobre grono. No i, i to grono no, podkreślało, że, że, że trzeba przyspieszyć, trzeba stworzyć dobre regulacje, trzeba stworzyć proste regulacje, które będą sprzyjały no, szybkiej transformacji energetyki.
To jest pierwsza duża konferencja gospodarcza z udziałem nowego prezesa Rady Ministrów i rządu. Co ciekawego Pana zdaniem usłyszeliśmy w Katowicach od przedstawicieli nowej władzy?
Znaczy, ja myślę, że to było dość spektakularne, że tu w Katowicach, w Polsce, na Europejskim Kongresie Gospodarczym przewodnicząca Komisji Europejskiej, kandydatka na, na kolejną kadencję, pani Ursula von der Leyen oraz premier polskiego rządu Donald Tusk przedstawili plan dla Europy, przedstawili plan na kolejne pięć lat Europy. I to, myślę, był bardzo mocny akcent, bo właśnie w Polsce, właśnie, właśnie w Katowicach. Także cieszymy się i bardzo dziękujemy za to. No i tam bardzo wybrzmiała obronność, tam bardzo wybrzmiało bezpieczeństwo i wybrzmiało też to, że, że już nie tylko mówimy o tym, ale czas działać.
Mhm. A jakie Pana zdaniem czasy przed Polską? Po tym kongresie czy mamy um, ostrożne powody do optymizmu, silne przywództwo, czy może jednak te wyzwania związane z wojną w Ukrainie i czekającą nas transformacją nie napawają optymizmem?
Znaczy, ja tutaj w kuluarach i gdy rozmawiałem, widziałem optymizm, widziałem entuzjazm. I powiem tak, że to jest bardzo ważne dla gospodarki. Jeżeli jesteśmy optymistycznie nastawieni, jeżeli biznes jest optymistycznie nastawiony, to z reguły jest dobrze. Więc powiem tak, tak, wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście w gospodarce może być bardzo dobrze w najbliższych miesiącach.
Samo sprawdzająca się prognoza.
Wszystko wskazuje na to, że inwestycje zagraniczne w Polsce, że inwestorzy zagraniczni, zagraniczni interesują się Polską i chcą inwestować w Polsce. Cały ten program związany z obronnością, on też da dodatkowy impuls inwestycyjny, dodatkowy impuls dla gospodarki.
Mhm.
Cały program związany z zieloną transformacją, z transformacją energetyki, to znowu kolejny duży impuls inwestycyjny, fundusze unijne, więc wszystko wskazuje na to, że powinno być naprawdę bardzo dobrze. No plus właśnie ten entuzjazm, który tutaj było widać w kuluarach.
Bardzo dobrze powinno chyba być również z kongresem jako wydarzeniem. dwanaście tysięcy uczestników to rekord, jeśli się nie mylę. W jakim kierunku będzie rozwijać się to wydarzenie? Jakie są Państwa plany na przyszłość? I czy Centrum Kongresowe jest w stanie pomieścić jeszcze więcej gości?
Centrum Kongresowe w, w Katowicach połączone ze Spodkiem i z przestrzenią wokół, no daje bardzo duże możliwości. To jest jeden z, naj, z najlepszych, najbardziej elastycznych, nowoczesnych obiektów tego typu w Europie Centralnej, więc tutaj te możliwości na pewno są. Naszą ambicją nie jest rozwijać kongres ilościowo. Nam nie chodzi o to, żeby bić rekordy ilościowe. Nam chodzi o to, żeby, żeby rozwijać kongres jakościowo, żeby to było naprawdę bardzo jakościowe wydarzenie, żeby to było, a jest, bo nam tak mówi biznes, najbardziej efektywne biznesowo wydarzenie. Także w tym kierunku szukamy tych szans rozwojowych. I powiem, wszystko wskazuje na to, że przyszłoroczny Europejski Kongres Gospodarczy w Katowicach znowu ma szansę być najlepszym historycznie. Będzie się odbywał w trakcie polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Będzie się odbywał na krótko przed wyborami prezydenckimi w Polsce i w bardzo ważnym czasie dla polityki międzynarodowej i gospodarki. Więc znowu mogę zaprosić do Katowic na Europejski Kongres Gospodarczy.
A inne wydarzenia? Państwo organizujecie też Kongres Wyzwań Zdrowotnych, inne konferencje tematyczne. Czy może znamy już jakieś plany, czy jeszcze za wcześnie?
Tak, no jako P T W P rzeczywiście mamy bardzo bogaty kalendarz wydarzeń, które organizujemy. Bardzo dużą uwagę zwracamy na to, żeby to były wydarzenia bardzo efektywne biznesowo, efektywne dla naszych gości i partnerów i, i tak jest. We wrześniu Property Forum, duże wydarzenie dotyczące rynku nieruchomości. Duże wydarzenie, konferencja klimatyczna PreCOP zapowiadająca szczyt klimatyczny, to będzie tutaj w Katowicach. Duże wydarzenie Energy Days, wydarzenie energetyczne, konferencja Nowy Przemysł cztery zero, Forum Rynku Zdrowia, Forum Rynku Spożywczego. To są wszystkie te wydarzenia, to są największe w swojej dziedzinie w Polsce, znowu ściągające biznes, ściągające decydentów, także oczywiście za, zapraszam też serdecznie.
Dziękujemy za rozmowę i pozostaje nam chyba zaprosić na przyszłoroczną siedemnastą edycję Europejskiego Kongresu Gospodarczego. Gościem Dziennika Gazety Prawnej był Wojciech Kuśpik, prezes P T W P oraz twórca idei kongresu. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.